cztery, trzy, dwa, jeden. Start. dwadzieścia, trzy lewy, czterdzieści, krótki, siedem lewy, ciasno, siedemdziesiąt. Do cztery prawy dłuższy, zacisk, zostań, przechodzi cztery lewy, przytnij, do sześć prawy, krótka, hamuj, sześć lewy, krótki, do przytnij, dwa prawy z drogi. pięć lewy na szczyt, sto w siodle, od szczytu trzy prawy, spadanie, krótka i sześć lewy, zacisk, do cztery lewy, otwarty. czterdzieści, siedem prawy w siodle, dwadzieścia, trzy lewy, ciasny, do trzy prawy, nie wypuszczaj. Do trzy lewy minus, dłuższy, do późny dwa prawy. Od szczytu trzy lewy otwarty. Później cztery prawy do dwa lewy zacisk. cztery prawy zacisk do dwa, siedemdziesiąt. trzy lewy prawy, hamuj szczytem. dwa prawy krótki. Do dwa lewy dłuższy, zacisk sto. Prostuj, szczyt lewą, czterdzieści. cztery prawy zacisk. Do pięć lewy krótki, trzydzieści, hamuj do późny, jeden prawy. Przechodzi dwa lewy minus, otwarty, trzydzieści, pięć prawy, trzydzieści. trzy prawy, lewy, zahacz, pięćdziesiąt. pięć prawy, trzydzieści, podbija, pięć lewy przez szczyt, wybija do pięć lewy przez garb, podbija do pięć lewy szczyt lewą, odkleja, sześć prawy długi, wypuść, do pięć lewy sto, hopa, trzydzieści, cztery lewy otwarty, na szczyt lewą, sześć prawy krótki, zahacz, siedemdziesiąt, krótki, pięć lewy prostój, na szczyt, przy drzewie, od szczytu pięć lewy otwarty, przez garb, lewą, odkleja, cztery plus prawy, zacisk, osiemdziesiąt, sześć lewy pięćdziesiąt, podbija, sześć prawy sto pięćdziesiąt, przez szczyt pięćdziesiąt, pięć prawy dłuższy, zacisk, nie wypuszczaj, do pięć lewy prawy trzydzieści, przez szczyt, schamuj, przy drzewie, hak lewy, ciasny, przytnij, trzydzieści, od szczytu pięć lewy, trzydzieści, cztery prawy sam, trzydzieści, cztery prawy dłuższy, zacisk, do pięć lewy, do trzy prawy, przez garb, nie wypuszczaj, pięćdziesiąt, Od szczytu podbija, schamuj trzydzieści, do trzy lewy nie wypuszczaj, pięćdziesiąt, do pięć prawy, do trzy lewy, prawy lewy, krótki prostój, cztery lewy, sam, pięćdziesiąt, sześć lewy, siedemdziesiąt, pięć prawy, trzydzieści, schamuj przez hopa, ostrożnie. Do dwa prawy przechodzi, pięć prawy, wyjście szczytem, schamuj, trzydzieści, hak prawy, ciasny, zahacz, podbija, pięćdziesiąt, trzy lewy, trzydzieści, przytnij, cztery prawy, do pięć lewy, długi, do siedem prawy, trzydzieści, na szczyt, lewą, schamuj, do zahacz, trzy prawy, siedemdziesiąt, cztery lewy, przytnij, sto, siedem lewy, do sześć prawy, długi, schamuj, podbija, od szczytu krótki, siedem lewy, podbija, sześć prawy, zacisk, do cztery prawy, cztery lewy, do dwa prawy, przez szczyt, lotna.